Sarah Joung. Jezus mówi do ciebie. dziesiątego grudnia. Uczyń mnie centrum swojej uwagi, gdy szukasz bezpieczeństwa. W myślach, które nie biegną ku mnie, wciąż starasz się uporządkować świat w taki sposób, aby stał się miejscem przewidywalnym i bezpiecznym. Te starania nie dość, że są skazane na porażkę, to jeszcze wywierają negatywny wpływ na twój rozwój duchowy. Gdy twój świat wydaje się niestabilny, chwytasz moją dłoń, szukając wsparcia i żyjesz w świadomej zależności ode mnie. Porzuć marzenia o łatwym życiu i ciesz się tym, że kłopoty zwiększają twoją świadomość mojej obecności. W mroku niedoli łatwiej jest ci dostrzec blask mojego oblicza. Zaakceptuj wartość problemów w tym życiu, poczytując je za pełną radość. Pamiętaj, że w niebie czeka na ciebie wieczna beztroska. Czytał Bogdan Dmowski.